Zimą 2011 roku mieszkańców Rakowic Małych zainteresowało dziwne zapadlisko powstałe w pobliżu drogi między Rakowicami Małymi a Ocicami. Miało około 10 metrów głębokości i kilka metrów średnicy. Głęboki dół z jednej strony wzbudził strach, a z drugiej ciekawość. Skąd wzięło się to zapadlisko, z jakich czasów pochodziło i wreszcie czemu służyło? Poszukiwania odpowiedzi na te pytania naprowadziło zainteresowanych tematem do odkrycia zapomnianej historii górnictwa węglowego w okolicach Lwówka Śląskiego.
O tym, że w okolicach Bolesławca, Lwówka Śląskiego wydobywano niegdyś złoto, no większość mieszkańców tych miejscowości, takie jak Bolesławiec, jak Lwówek, jak wioski tutaj pomiędzy nimi, słyszała. Natomiast o tym, że też wydobywano w tym rejonie węgiel i to węgiel kamienny, oczywiście on miał specyficzną strukturę, to naukowo jest określone, mało kto się tym interesował. Natomiast w ostatnich zwłaszcza latach ludzie, którzy zajmują się takim właśnie kopalnictwem bardzo odległym, ale też później coraz bardziej unowocześnianym, no wiele czasu poświęcili na to, żeby te wszystkie wydarzenia związane z początkami wydobycia właśnie węgla tutaj, no między innymi pod Rakowicami Małymi, a jesteśmy w tym rejonie, bardzo blisko tej miejscowości, żeby troszeczkę odsłonić tajemnice z tym związane. I w tej chwili jesteśmy w takim miejscu, gdzie góra, która jest za moimi plecami, za chwileczkę pokażę to na mapie, gdzie ta góra nazywana kiedyś była Górą Węglową, później została przekształcona w Górę Czarną. Oczywiście tutaj to jest mapa niemiecka, w związku z tym te nazwy na niej są w języku niemieckim. Natomiast, żeby zlokalizować miejsce, gdzie stoimy, to warto zwrócić uwagę na tą drogę. Jesteśmy właśnie na tej drodze, na wprost jednego z szybów, które to zresztą Są dość niebezpieczne, ponieważ to są szyby głębinowe. Może one nie imponują tak dalece głębokością jak te, które znamy z różnych programów o Śląsku, gdzie tam jest kilkaset metrów głębokości. Tutaj niektóre z nich miały do 60-70 metrów. Niemniej wtedy, kiedy przestały być użytkowane, one mogą stanowić zagrożenie i między innymi właśnie w roku 2011 taki szyb grzybiarze znaleźli, na którego dnie zostały jeszcze pozostałości obudowy. I widać, że tych szybów w tej górze, niegdyś węglowej, później Czarnej Górze, było znacznie więcej. Przy czym to, co tutaj jest ukazane na mapie, to nie są zagłębienia, to są hałdy usypane przy wylotach tych szybów z tego materiału, który był wybierany. Dlatego tych wzniesień tutaj takich widać sporo, a droga, która tutaj przebiega, to jest droga, która łączy Ocice i dalej biegnie do Lwówka Śląskiego. Podejdziemy przede wszystkim tutaj do tego miejsca, które tutaj widać, ponieważ na mapie, ponieważ już przy samej drogi widać taki pagórek, może nie największy, ale to jest jeden z tych pierwszych, który powstał przy wybieraniu tego materiału, który był uzyskany w trakcie drążenia tego szybu.
Nad brzegiem zabezpieczonego metalową siatką zagłębienia rozpościera się sporych rozmiarów hałda.
Stoimy teraz z kamerą na szczycie takiej właśnie hałdy. Ona tylko na mapie wydaje się być niewielka, ale w naturze jest spora, a tam w dole zabezpieczony siatką, na szczęście zabezpieczony, widać wylot tego szybu. On jest bardzo głęboki. Trudno się dziwić temu, że tutaj między innymi zasługa w tym jest i władz wsi i całej gminy, że postarano się tak zabezpieczyć, żeby po prostu nikt tam nie wpadł. Natomiast jeżeli ktoś będzie się za bardzo zbliżał, no to już bierze ryzyko na siebie. Natomiast widać, że jest to bardzo głębokie takie zagłębienie. Ono tutaj ma kształt owalny, gdzieś tam w dole na pewno było to obudowane i to jest jeden z tych szybów, a na dole, zaraz podejdziemy, bo już koleżanka moja to znalazła, jest fragment resztki budynku, który tutaj funkcjonował przy tym szybie i wystarczy stąd popatrzeć, że jesteśmy bardzo wysoko nad terenem pól, a więc ta górka jest naprawdę spora.
By dotrzeć do miejsca, gdzie niegdyś stał budynek, trzeba zejść stromym stokiem, uważając przy tym, by nie osunąć się prosto w zapadlisko.
Budyneczek gospodarczy przy tym szybie postawiony zniknął już bardzo dawno, ale można tutaj zobaczyć fragmenty posadzki. To są taka betonowa posadzka z tego budynku. No są tutaj też szczątki cegieł, jakiś jeden bardziej solidny, taki obrobiony Fragment piaskowcowy, być może fundamentu, a nieco więcej tych cegieł jest tam w dolnej części. Ten budyneczek jest również zaznaczony tutaj na mapie. To jest to miejsce, gdzie ten budyneczek stał. I jeszcze raz powtórzę, że ta pryzma ziemi, czy ta hałda, którą tutaj widzimy, w naturze jest o wiele bardziej okazała niż to wynika z mapy. Jak podejdziemy dalej do tej właśnie góry węglowej, to wtedy zobaczymy te kolejne tutaj miejsca, gdzie były szyby, gdzie prawdopodobnie było więcej tego właśnie wydobytego materiału i stąd te wzniesienia są znacznie bardziej okazałe. A w ogóle cała droga od głównej szosy, tej biegnąca w dół, kiedyś była utwardzona, kiedyś była normalnym takim szlakiem komunikacyjnym, który pozwalał na przyjazd tutaj wozami i wszystkie te wydobyte tony, bo to się przecież liczyło w tony, tak jak są podawane te ze starych niemieckich opisów wymiary wydobytego węgla, to były tony, a w skali rocznej to było nawet od 11 do 15 tysięcy ton tutaj na tym terenie wydobywanego czarnego złota, jak to bardzo ładnie w tych opracowaniach niemieckich nazwano.
Eksploatacja węgla w rejonie Rakowic Małych prowadzona była co najmniej od drugiej połowy XVIII wieku. Na jednej z map górniczych z tego okresu zaznaczonych było kilka sztolni, ale pierwsza kopalnia w tym rejonie powstała na początku XIX wieku. Nazywała się Gottes Siegengrube, czyli Boże Błogosławieństwo. Kopalnia rozwinęła działalność na bazie sztolni położonej na wschód od drogi Rakowice Małe Ocice.
To już jest kolejna hałda, znacznie większa od tej, którą pokazywaliśmy poprzednio, ale widać, że na jej wzniesienie prowadziła specjalna taka okrężna, na jej szczyt taka okrężna ścieżka. Prawdopodobnie to tędy wywożono i wysypywano na górze ten urobek. Tutaj była droga przebiegająca dołem, ale to nie jest jeszcze sam szczyt, czy to najważniejsze miejsce tej góry węglowej, czy góry węgla, czy węglanej góry. W każdym razie prawdopodobnie tutaj gdzieś w jej pobliżu też jest szyb, ale z tego co mi wiadomo, część tych szybów była po prostu zasypana ze względów bezpieczeństwa po zakończeniu eksploatacji. Ale zobaczymy w każdym razie, poszukamy jeszcze tych kolejnych kilku miejsc, gdzie były te najważniejsze szyby tej kopalni i przy okazji można też zobaczyć, jak przyroda sobie pięknie poradziła z tym miejscem, gdzie kiedyś wydobywano ten potrzebny, to potrzebne paliwo, a dzisiaj króluje tutaj przyroda.
Tutaj mamy taką ciekawostkę jeszcze, warto pokazać, jest piaskowcowy słupek graniczny.
Kopalnia Boże Błogosławieństwo prowadziła wydobycie niespełna 10 lat, od 1804 do 1813 roku. Na bazie opuszczonej kopalni utworzono w kolejnych latach nową kopalnię Georg Wilhelm. W 1860 roku kopalnia odnotowała wydobycie ponad 8 tysięcy ton węgla, ale potem z roku na rok wydobycie było coraz mniejsze, bo te najłatwiej dostępne pokłady zostały wyeksploatowane.
To wgłębienie, takie bardzo regularne, taki lejek, który tutaj można zauważyć, mimo tego, że zieleń to troszeczkę jakby zniekształca obraz. W każdym razie najprawdopodobniej, ale jestem przekonany, że chyba w 90% tutaj był szyb, który oczywiście został później zasypany. Być może kiedyś stanie się i tutaj taka sytuacja, że kiedy te wszystkie jakieś tam gnijące pod spodem pozostałości belkowania i tych innych jakichś pomostów, czy tego wszystkiego, co tu było gdzieś wewnątrz ukryte, zbutwieje. Być może również tutaj się ziemia zapadnie, osunie i wtedy odsłoni się taka jama. Natomiast biorąc pod uwagę, że te szyby miały niektóre około 60 metrów, no to jeżeli się weźmie ten nadkład, jaki jest z ziemi, to w momencie, kiedy to się osunie przynajmniej o 5-6 metrów, to tu na pewno powstanie wyraźna jama. Zresztą tutaj już zaraz widać tą hałdę, którą usypywano z tego, co tu stąd wybierano. No dzisiaj nie ma tych wszystkich takich wyraźnych szlaków komunikacyjnych, ale zostały niektóre takie ciągi przynajmniej ukształtowane, jeżeli chodzi o groble, że można się mniej więcej zorientować, jak to wyglądało. Taką ciekawostką, bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, z roku 1836 jest to, że wśród tych brył, które tutaj wydobywano, znaleziono też bursztyn. No to jest niesamowita historia. To jest informacja przekazywana jeszcze przez niemieckich badaczy, którzy tutaj przy tym byli. No, ciekawe są rzeczywiście te miejsca. No, niewielu osobom one się kojarzą z jakąś tajemniczością. Niemniej wtedy, kiedy tu wydobywano węgiel, było to miejsce ciekawe, bardzo ciekawe. No i te szyby na pewno rozpalały też wyobraźnię, a przede wszystkim dawały doskonały węgiel. Z tego, co też jest w tych opisach, to węgiel stąd pochodzący spod Rakowic Małych był droższy od tego węgla, które wydobywano gdzieś tam w rejonie Wałbrzycha, ale też świetnie nadawał się do palenia, pozostawiał niewiele popiołu i rzeczywiście ta kaloryczność jego była bardzo wysoka. Niestety te pokłady, które według też badań są jeszcze niżej położone, one nie mają aż takich wielkich tych wszystkich zasobów, żeby opłacało się podejmować ich eksploatację. Zresztą w tej chwili wiadomo, że dekarbonizacja się zbliża, więc nie będzie nikt uruchamiał dodatkowych jakichś kopalni. Natomiast bardzo ważne jest to, że po wydobyciu tych warstw łatwiej dostępnych przy tamtych technikach eksploatacji, no, porzucano te wyrobiska, czasami je właśnie zasypywano po to, żeby nie stwarzać zagrożenia dla ludzi, którzy tutaj mogliby się pojawić.
Przy tym szybie, podobnie jak przy innych, stał budynek, po którym dziś już na próżno szukać śladu. Nieco wyżej są kolejne dwa szyby, a dalej już tylko pola.
Warto, mówiąc o historii tych kamieniołomów, tych kopalni, przypomnieć też, że w 1813 roku w czasie kampanii napoleońskiej to właśnie tutaj nad Bobrem była przeprawa, która służyła zarówno wojskom napoleońskim, jak i przeciwnikom cesarza Francuzów. Ale wracając do miejsca, gdzie stoimy, to może warto ogólnie tak pokazać całą okolicę. Byliśmy na tej górze węglowej, czy węglanej, czy Czarnej Górze, jak to później nazywano. Podkreślam kilka razy tą nazwę po to, żeby ktoś się nie dziwił, że na wcześniejszych mapach to była góra węglowa, później góra czarna. Natomiast w tej chwili jesteśmy w kamieniołomie, nieczynnym obecnie. Jest to ogromny kamieniołom. Tutaj widać od samego początku wzniesione były w tym korytarzu głównym budynki gospodarcze. Część z nich się zachowała, ponieważ tutaj eksploatowano piaskowiec jeszcze po wojnie i to nawet niedawno. Warto wiedzieć, że piaskowiec, który tutaj był wydobywany, służył do bardzo wielu celów. Między innymi z ogromnych brył wykonywano ciekawe rzeźby. Między innymi słynny Szadow wykonał z tego kamienia, czy wcześniej wykonał rzeźbę Herkulesa, którą później odtworzono. Ona zresztą w 1945 roku została zniszczona. Zachowały się fotografie tej rzeźby, zachowały się fotografie, kiedy transportowano stąd wielkie bloki piaskowca jeszcze zaprzęgami konnymi. W tych nowszych czasach powojennych to oczywiście były ciężkie samochody, które tutaj wjeżdżały, stąd zabierały te wielkie bryły. Natomiast jeśli chodzi o takie ciekawostki, to między innymi wtedy, kiedy obłupywano pewne części tutaj tego wąwozu kamieniołomów, to trafiano na takie przekładane warstwy, gdzie był zarówno piaskowiec i węgiel. I teraz może jeszcze dwa słowa na temat tego węgla. Ten węgiel nazywano jakby węglem takim smolistym, który no, był, tak jak już wspominałem wcześniej, doskonałym paliwem. Natomiast była tam w czasie tego palenia się węgla też, chyba o tym mówiłem, czuć było taki zapach właśnie takiego tego okresu minionego, tak to określali niektórzy, nie wiem dlaczego. Co się musiało z czymś kojarzyć tym ludziom. Natomiast wracając do samego kamieniołomu, no to bez jakichś specjalnych komentarzy warto zobaczyć zdjęcia z czasów minionych tego obiektu, ale także to, co dzisiaj po tym obiekcie wielkim wydobywczym pozostało. No i są tutaj jeszcze, tak jak wspomniałem, zabudowania, które zachowały się na niemieckich fotografiach, a były wykorzystywane również po 1945 roku.
Eksploatacja węgla w rejonie Lwówka Śląskiego, w tym Rakowic Małych, to ciągle jedna z mniej znanych kart historii. Za to tutejsze piaskowce wieku kredowego nie kryją prawie żadnych tajemnic. Były znane i cenione już przed I wojną światową na całym obszarze ówczesnych Niemiec, a potem także w całej Europie. Z pozyskiwanych tu piaskowcowych bloków wybudowano wiele znanych w Europie monumentalnych budowli. Przyczyniła się do tego firma Jan Henryk Wimmel, która współpracowała z najsłynniejszymi niemieckimi architektami i która w 1872 roku przeniosła się do Bolesławca pod nazwą Zeindler und Wimmel. Wśród pięciu zakupionych przez nią kamieniołomów był ten w Rakowicach.
Po dawnych zabudowaniach kamieniołomu zostało tylko kilka takich miejsc, jeden obiekt. Oczywiście to jest pozostałość też po czasach, kiedy tutaj przed wojną eksploatowano piaskowiec, a te wszystkie specjalne umocnienia skarp służyło temu, żeby tutaj można było spokojnie pod ten budyneczek podjechać. Jak widać, jest to już obiekt opuszczony, a jeszcze kilkadziesiąt, kilkanaście nawet lat temu tutaj tętniło życie i wydobywano piaskowiec.
W pobliżu opuszczonego budynku trudno przeoczyć masywny betonowy schron, dziś już przewrócony.
Mi się wydaje, że ten schron to był przede wszystkim schron, który służył wtedy, kiedy tutaj robotnicy przymusowi, a przecież pracowali tutaj i więźniowie, robotnicy przymusowi w czasie wojny Niemcy wykorzystywali. W Rakowicach przecież robiliśmy program o tym chociażby obozie, gdzie byli skoszarowani polscy jeńcy wojenni.
Ale ktoś sobie zadał bardzo dużo trudu, żeby przewrócić takiego kolosa.
Znaczy nie, ja podejrzewam, że to wystarczyło użyć jakiegoś pojazdu, który mieli tutaj ciężkiego, ale rzeczywiście jest to ciekawostka.
Pobliską skarpę chroni przed osunięciem stary kamienny mur. Ten z kolei wzmocniony jest przez przyporę. Ta ma formę przyściennego filara.
Przypory kojarzą się zwykle z obiektami sakralnymi, z kościołami, z innymi budowlami, a tutaj zastosowano taki sposób wsparcia tego muru oporowego, który podtrzymuje skarpę, po to, żeby tutaj można było postawić ten właśnie budynek no, gospodarczy, jakiś tam techniczny. I ta właśnie skarpa wstrzymana samym murem prawdopodobnie w pewnym momencie mogłaby spowodować upadek tego muru. Te przypory podtrzymują ten mur i w ten sposób zabezpieczają przed zniszczeniem tego właśnie tutaj zabezpieczenia.
Kamieniołom w Rakowicach nie kryje wielu tajemnic, w przeciwieństwie do kopalń czarnego złota z Nadbobru. Tu w Rakowicach czy też pobliskich Ocicach, a przecież stanowiły one na przełomie XIX i XX wieku jedne z gałęzi dolnośląskiego górnictwa. Zapewniały pracę wielu ówczesnym mieszkańcom i były źródłem utrzymania kilku pokoleń górniczych przedsiębiorców.